Siemano, siemano widzowie, nie bez przypadku mam w lobby Griffa i nie bez przypadku mam też 219 gemów. Dzisiaj, widzowie, kupujemy sobie tego skinika do Griffa i będziemy sobie nim grali. Jak chcecie więcej tego typu odcinków, to dajcie 5 łapek w górę i oglądajcie do końca, fajnie by było. A my teraz kupujemy sobie pięknego skinika do Griffa, tego rekordowy Griff, naprawdę bardzo ładny skinek, wszedł rok temu i zawsze go chciałem mieć. Więc co? Kupujemy. Dobra, widzowie, nie ma co. Kupujemy go. Dobra, coś się zacina. Ścina się coś, jak zawsze. Dobra, jest. W ogóle sorki was za lagi. Gdzie leci? Oj, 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 coś się zlagowało. Leci. Dobra, let's go. I właśnie teraz wpada do mnie pierwszy mój skinek z chińskiego nowego roku. Rekordzista Griff. Mega się z niego cieszę. I jest mega fajnym też skinem. Naprawdę. To jest jeden z lepszych skinów do Griffa, według mnie. Jeszcze specjalna emotka, nie? No, no, no i leci. Piękna. No i co? Oferta z tym Griffem już zniknęła. No bo już tego Griffa mam. O nie.
Free refills on Foot Punch.
Dobra, zmieniamy sobie na tego rekordzistę Griffa.
Should have read the terms and conditions.
Nie no, mega ładny skinek, mega, mega. Zmieniamy oczywiście sobie emotkę jeszcze.
Open for business.
Wszystko zmieniamy i lecimy.
Buying.
Od razu go sobie ulepszę, żeby lepiej się nim grało.
Are you browsing or
No i lecimy z Dobra, giera się zaczyna. Dajmy emotkę.
All sales are final.
Lecimy.
Oh, I am a creature of the night.
W ogóle mega ładny serwis jest, nie? O kurde.
Oh, I have the money. Don't worry.
Kurde, nie udało się. No błagam, dawaj, wygramy to. Dobra, na razie niezbyt ciekawie się zapowiada. Dobra, dajesz tego Griffa. No szlak, nie. Dobra. Dobra, pierwsza giera nie poszła, ale może teraz pójdzie.
Open for business. Open for business.
Lecimy. W ogóle jakimś kartridżem
Oh, I have the money.
No kolejny Griff.
Don't worry. Open for business.
Kurde.
Don't touch the merchandise.
Au, 52 HP ma. Szlak. Nie, tylko mnie nie strzel teraz. Kurde, jestem w ślepej uliczce. Szlak, no nie, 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 no mordo.
Don't touch
No szlak, no. A nie, jednak się mój kolega, mój teammate się odrodził. No bierz, aha, on czeka na mnie, ale miły.
5% discount on selected items.
Dzięki wielkie, mordeczko. Dobra, lecimy dalej. Może się uda to pierwsze miejsce, ale coś mi się nie wydaje. Przynajmniej to drugie. O kurde. Zombie.
Open for business.
O nie, zapomniałem, że jego atak się nie przebija przez ścianę. Szlak. Zapomniałem. Dobra, ja go biorę od tej strony, tego biorę od tej strony, małpeczko. Chodź tu, małpeczko. Kurde. Małpiszon. Szlak. No kurde. Dobra, nie jest źle. Pierwsze miejsce to zawsze coś. Nie, ta animacja przegrania to jest piękna. W ogóle, widzowie, zauważyłem, że od czasu Mastery ja w ogóle nie grałem Griffem. Dobra, widzowie, gramy w nokaucika. No i tyle. Gramy.
Just what you need.
Dobra, let's go. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie no, szlak tam Maisie. Dobra, pokonałem ich. Let's go. No, zostało mi 100 ileś tam życia. Dobra.
Open for business.
A weź się nie złość. Tutaj gdzieś jest. O nie, tam jest. Dobra.
Get out of my shop!
O, to jest ten Griff, który mówi, że wypadł z mojego sklepu czy coś tam. Dobra, nie no, ja jestem wielkim faworytem tego skina i ci, którzy naprawdę lubią grać Griffem, no i to sobie zakupiłem.
Open for business.
Kurde, no i mnie zabił. No trudno, to chyba będzie już nie wygrane, bo tam... A nie, jednak może być jeszcze wygrane, bo jest 2 na 2. Myślałem, że został ten 8-bitowy z tego. Dobra.
Dobra, on go przeniósł. Dawajcie, dawajcie go, dawajcie. Och, kurde. No to.
Open for business.
Dobra, dawaj.
Don't touch the merchandise.
Dawaj, tu. Dawaj, dobra.
Open for business. Don't touch the
Chodź tu, chodź tu. No i niedobrze zrobiłeś ten posad. Dobra, ja się wycofuję.
Open for business. Get out of my shop.
Kurde, no wystarczyło raz kupowałem.
I knew I could do it.
Dobra, udało się. Udało się. Jest! Pierwsza gra wygrana w końcu. W końcu. W końcu wygrana pierwsza giereczka. Może coś fajnego będzie wylecieć ze Stardropa. Dobra. Może coś wyleci. Bardzo rzadki. Mityczny! Ej, let's go, let's go! Błagam, legenda. Mythic, błagam. No kurde, no 500 golda już. Ech. Ale dobra, był mityk. Mityk. Pierwszy raz mityk na odcinku, let's go. Dobra, ja się z wami żegnam. Jak oglądaliście do końca, to bardzo wam dziękuję. I do następnego, cześć.